Serwer jest podzielony na dwie główne części. Mamy sekcję darmową oraz sekcję Falcon Family, czyli właśnie część VIP. To właśnie tam znajduje się najwięcej materiałów edukacyjnych, sygnałów z różnych rynków oraz live tradingów, ale wszystko po kolei. Część Falcon Family jest podzielona na 6 logicznie ułożonych podsekcji. Do każdej z nich jest przypisany kolor emotki, który znajduje się obok nazwy kanału. Idąc od samej góry, mamy 5 kanałów ogólnych z kolorem czerwonym. Pierwszy z nich to Info Family, gdzie znajdują się najważniejsze informacje dla członków Falcon Family, takie jak kalendarz live'ów na dany tydzień, czy zmiany godzin działania CME. Ogólnie najważniejsze informacje, które każdy powinien wiedzieć. Następnie mamy kanał Education, gdzie znajdują się wszystkie dostępne materiały edukacyjne, w tym bootcampy Binia, kurs MMXM Tradera, psychologia tradingu, czy opis wskaźników od Neo. Jest tam też Gotham Trading Journal, który także jest w cenie członkostwa VIP.